Wchodzimy do jednej z najbardziej zachowanych sal w tym całym pałacu. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś zwiedzimy sobie jeden z najbardziej zachowanych pałacy w Polsce. Pomieszczenie z pełnym wyposażeniem dla dzieci. Takie różne figurki, tarcze. Można było sobie strzelać. W tym pałacu był pierwotnie sierociniec, do czego za chwilkę dojdziemy. Tutaj mamy coś na zasadzie suszarni. Tu się wkładało ciuchy i pod spodem się tak jakby to grzało i się suszyły ciuchy. Główna sala z oryginalnym wejściem. Nie będę tak trochę świecił po oknach, bo jest wcześnie rano, ale mamy tutaj fajnie zachowane pianinko. Pałac powstał w XVIII wieku na murach Zamku Myśliwskiego. Fajna szubienica. Tędy się otwierała, ale jest zategowane. Kominek piękny. Tutaj mamy tak jakby dla pielęgniarek. Jedna z dobrze zachowanych sal z fajnym kredensikiem dla pań. Fajne zdobienia. Coś pięknego. Takie zdobienia to perełka. Razem z tym łóżkiem. Tak jakby te łóżko z tym mebelkiem, no jeszcze z taką komódką dwoma. Robiło tak jakby to było jakby na zamówienie. I taki komplecik fajny. Mega. Cyprian Norwid. Pełno książek tu jest. Lektur szkolnych. Jakieś pocztówki. Zaproszenia na ślub. I tu fajna komódka z kluczami. Gaśnica musiała być. Jeszcze z kluczykiem. Wchodzimy na górę. A tutaj mamy też piękne zdobienia na filarach.
I cały ten żyrandol. W 1937 roku właściciele przekazali pałac na sierociniec. I po II wojnie światowej był tutaj generalny remont. Fajne zdobienia, ja pikole. W szafkach jeszcze pozostałości można znaleźć. No ale mega komoda. W pałacu się odbył generalny remont na potrzeby domu dziecka. Te zdobienia na kominkach mega. Zapewne jesteśmy w świetlicy, gdzie się dzieci bawiły. Mamy tu nawet takie fajne malunki narysowane. Wchodzimy do jednej z najbardziej zachowanych sal w tym całym pałacu. Niezliczone ilości mebli, piękne komody z masą lektur. Normalnie coś pięknego. Pomyślcie sobie, tyle lektur. Dzieci miały co robić. Tak samo tutaj. Pałac został opuszczony po tym, jak tutaj niedaleko otworzono drugi dom dziecka. I ze względu na pogarszający się stan tego budynku po prostu zaniechano. Ale piecyk to normalnie mega. Blaszane. Popiół jeszcze pamięta stare czasy. Zobaczcie sobie na te zdobienia. Coś pięknego razem z tymi krzesłami z bambusa. Pozwolę sobie siąść. Powiem szczerze, że czuję się, jakbym nie był w opuszczonym miejscu. Właściciel w pewnym okresie czasu dorobił jedno skrzydło. Potem jego syn dorobił drugie skrzydło pałacu. I tak historia się toczyła. Piękne te Kominki. Tutaj też mogła być taka mała świetlica. Widzę ze względu na rysunki. Ale zobaczcie sobie samo obicie tego pięknego sufitu. Nawet z czujnikami. Jakby pożar był. A teraz wchodzimy do sali balowej. W sali balowej zachowało się najwięcej pozostałości zdobień neorokokowych, neorenesansowych i barokowych. Oryginalnych z tego pałacu jeszcze przed generalnym remontem. Pomyślcie sobie, tak tańczyć tutaj taki bal. Coś nieziemskiego. Jak słyszycie, z każdym krokiem parkiet nieźle daje o sobie znać. Same te piękne zdobienia. Zajrzymy jeszcze migiem na strych i powoli trzeba będzie się ewakuować. Wszędzie gaśnice. A tutaj widać, że już był wypruty z tego względu, że był tutaj pożar. W tych salach mogli przebywać, jakby mieszkać dzieci z domu dziecka. Pałac potrzebuje bardzo dużego nakładu finansowego, żeby wszystko poremontować. Droga ewakuacyjna. Zakaz stawania jakichkolwiek przedmiotów. Kaloryfery, drzwi, całe wyposażenie. Nieźle wyglądające. Jesteśmy na tych schodach pięknych. Sama ta barierka robi robotę. Bezpieczniki, wszystko jest. Oho, ho. Tu już staję. Czuję napór tej podłogi. Zapewne tutaj się paliło. Aż zajęło strop. Więc tam raczej pakować się nie będę.
Macie aż osmolony wąż strażacki. Jeszcze obejrzymy pierwsze piętro. Barok. Książka barokowa. Same wyjścia na ten balkonik, które znajdowały się tutaj. Tak posiedzieć sobie na takim balkoniku. Widać. Teraz widzę, po czym chodziłem. A ten sufit spadł z góry. Jeszcze zajrzymy do jednej chociaż łazienki. No nie powiem, ale trochę pachnie. Już bardziej nowocześniejsza. Następne łazienki. Pięknie wbudowane komody w ścianę. Drzwi otwarte. A tu była kuchnia. Ło. Mamy zaplecze kuchenne. Tutaj kucharki przygotowywały posiłki dla swoich wychowanków z domu dziecka. Półki, pewnie magazynek na jakieś przedmioty. I tu komoda przyżarta przez korniki. I to nieźle. Fajne zamki miała. I tapczany. Licznik prądu. Z tego miejsca będziemy kończyć tą niezwykłą przygodę. Jeżeli Wam się podobało, fajne obicie z dywaniku. Jeżeli Wam się podobało, subskrypcja, łapka w górę, komentarz. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Niezłym odcinku.